Czołówka cyklu. Przenikające się obrazy szczęśliwych dzieci i rodziców w sytuacji wspólnych zabaw, spacerów, malowania pisanek i jedzenia owoców. Tytuł programu na tle złączonych rąk rodziców i dzieci: Małopolska Akademia Rodzica. Prowadzi Katarzyna Drzewiecka.
Rodzinne więzi i wzajemne wsparcie są kluczem dla szczęścia i harmonii. W momencie kryzysu terapia może okazać się bardzo pomocna. Jak myślicie, czy w przypadku pojawienia się trudności wasze dzieci zgodziłyby się na taką konsultację?
Rozmowa z młodzieżą oraz Agnieszką Dyczkowską-Krupińską, psychologiem i psychoterapeutą.
Gdybym miała problem emocjonalny, nie zwróciłabym się ani do psychologa, ani do terapeuty.
Jakbym miał taki problem, to z pewnością wybrałem się do psychologa.
Raczej bym się do terapeuty nie zwrócił, ponieważ nie uważam, że jest to faktycznie efektywne.
Może nie bez wahania, ale zdecydowanie rozważyłabym to, żeby zaś, zasięgnąć po pomoc.
Najpierw bym sobie próbowała poradzić sama z moim problemem, jedynie później jakbym sobie faktycznie nie dawała rady sama, no to bym się zwróciła do psychiatry lub psychologa.
Myślę, że nie miałbym z tym problemu, ponieważ nasza pani psycholog szkolna jest bardzo kontaktowa i przyjazna.
U nas w szkole psycholog, instytucja psychologa jest bardzo, bardzo fajnie prowadzona, więc myślę, że tam bym mogła jak najbardziej pójść.
Nie udałabym się ani do psychologa, ani do psychiatry.
Nie wiem, ale to na pewno nie byłaby łatwa decyzja.
Myślę, że nie unikałbym tego tematu, aczkolwiek wcześniej bym chciał na ten temat porozmawiać z rodzicami, gdyż oni również okazują mi wsparcie.
Z czego wynika to, że część młodzieży odmawia wizyty u psychologa? Czy istnieje jakiś lęk, jakaś blokada przed taką wizytą i prośbą o pomoc?
Istnieje coś takiego jak głęboko zakorzeniony lęk przed chorobą psychiczną. To jest, powiedziałabym, taki lęk atawistyczny, żeby nie mieć etykietki kogoś chorego, świra, psychola. I myślę sobie, że to leży u podłoża tych wszystkich lęków i oporów przed terapią.
Czy jest też trochę tak, że boimy się tej terapii i wizyty u specjalisty, bo po prostu nie wiemy, z czym to się wiąże, jak to wygląda? Boimy się po prostu tego, co nieznane?
Jest ta niepewność. Nie wiemy, z czym to się wiąże, boimy się, że jakoś terapia nas zmieni, że zakończymy terapię innymi ludźmi niż byliśmy zaczynając, że terapeuta na przykład nas prześwietli, że coś się takiego wydarzy, czego nie chcemy ujawnić, a wydarzy się to w gabinecie, że będą jakieś niepożądane sytuacje, z którymi nie chcemy się mierzyć. Mierzymy się też jakimś rodzajem wstydu, lęku przed oceną. Jest sporo y, takich właśnie lęków i niepewności wynikających po prostu z niewiedzy, jak to wygląda.
A jak przekonać nieprzekonanych? Jak wytłumaczyć dziecku, że to jest dla jego dobra i że to może mu pomóc?
Wtedy myślę, że warto postarać się rzeczowo rozmawiać, Nie przekonywać na siłę, tylko pokazywać argumenty empatycznie, ze zrozumieniem i poczuciem, że wspieramy, a nie każemy pójść na psychoterapię.
Na czym polega terapia systemowa?
Terapia systemowa, często nazywana również rodzinną, jest to terapia, w której pracuje się głównie z rodzinami, chociaż nie tylko, również skierowana jest do par małżeńskich czy osób indywidualnych. Tak bardzo pokrótce traktujemy rodzinę jako system naczyń połączonych, czyli pewne procesy, które dzieją się w rodzinie, czyli w systemie, działają na zasadzie cyrkularnej, a nie linearnej, czyli nie, nie dzieją się jakieś rzeczy, objawy, zaburzenia, z którymi przychodzi się na terapię jako akcja i reakcja, tylko jedne zachowania wynikają z drugich. I w takiej terapii systemowej nie szukamy winnego, czyli nie zastanawiamy się, kto zaczął pierwszy, kto jest winien, tylko traktujemy objaw, zaburzenie czy trudność, którą zgłasza się rodzina, jako zakłócenie adaptacji rodziny, czyli rodzina zmienia się, przechodzi przez różne fazy, kryzysy, które są rozwojowe dla rodziny i ona ma takie zdolności adaptacyjne, dostosowuje się do nich. Kiedy zakłóci się z jakichś powodów ta zdolność do adaptacji, pojawia się objaw. Albo przejmuje go jeden członek rodziny, albo cała rodzina podlega na przykład jakimś konfliktom, nieumiejętności rozwiązywania tych konfliktów, kłótniom i, i wtedy wspólnie z terapeutami rodzina zastanawia się, co leży u podłoża, co się takiego dzieje, co zapoczątkowało to, że rodzina przestała sobie radzić.
Część młodzieży uważa, że takie wsparcie jest potrzebne. Zapytaliśmy, z jakimi problemami zgłosiliby się do specjalisty.
Rozmowa z młodzieżą oraz Agnieszką Dyczkowską-Krupińską.
No, do specjalisty przydałoby się udać w przypadku poważnych problemów zaburzeń psychicznych lub zaburzeń emocjonalnych.
Sytuacje typu myśli samobójcze, samookaleczanie.
Myślę, że kiedy pojawiały się lęki, może kiedy ktoś się samookalecza.
Przewlekłe, złe samopoczucie, dłuższe, długotrwałe.
Albo jakieś takie problemy z jedzeniem właśnie, zaburzenia odżywiania, bo z tego są potem bardzo duże problemy.
Zbyt dużych wahań nastroju, czyli chwilę się śmieje, a nagle płacze. Niekontrolowanie.
Na pewno z takimi problemami, które na przykład są natury psychicznej, jeśli u kogoś pojawiają się jakieś zaburzenia albo jakieś takie choroby pokroju depresji na przykład, no to nie można tego, jak to niektórzy mówią, zabić bieganiem, tak? Tylko trzeba po prostu szukać pomocy.
Z każdym, jak człowiek czuje, że no już sam nie daje rady sobie z tym problemem.
No właśnie, kiedy terapia jest potrzebna?
W tej sondzie widać było, że młodzież bardzo dobrze czuje i podaje wiele ważnych powodów, dzięki którym możemy udać się na konsultację, a potem podjąć psychoterapię. To, co jest takie dość oczywiste, to zaburzenia i choroby psychiczne. Czyli jeżeli widzimy, że dziecko zmienia swoje zachowanie, czy też już dostało diagnozę psychiatryczną, to już na pewno. Ostatnia wypowiedź też pokazuje jedną z ważnych funkcji psychoterapii, czyli tego, jeżeli my sami czujemy, że coś jest nie tak, że coś się zmienia, że z czymś sobie nie radzimy, że czujemy, że chcemy się jakoś rozwinąć albo że coś się zablokowało, że nie możemy zmienić swojego zachowania, chociaż bardzo byśmy chcieli. I to jest funkcja psychoterapii bardzo, bardzo istotna, którą się często pomija, że sami czujemy taką potrzebę podjęcia psychoterapii. Ale są też bardzo ważne procesy w, w każdej rodzinie, w czasie których powinniśmy się przyjrzeć, czy nie jest potrzebna psychoterapia. To są wszelkie kryzysy, które dotyczą również całej rodziny, nie tylko poszczególnego jej członka, czy na przykład dziecka, które może być delegowane jako pacjent, czy któregoś z dorosłych. To są konflikty, z którymi na przykład rodzina sobie nie radzi, narastające konflikty, kłótnie, które ranią, które nie prowadzą do rozwiązania. Przewlekła choroba, czy to fizyczna, czy psychiczna, któregoś z członków rodziny, uzależnienie, zawsze przemoc, agresja, złość, z którą ktoś sobie nie radzi. To są sytuacje okołorozwodowe. Jeżeli rodzice potrafią się porozumieć dla dobra dziecka i wspólnie przejść przez te sytuacje okołorozwodowe, jak najbardziej sytua- sytuacja do terapii jest wskazana.
Jakie są zasady skutecznej terapii rodzinnej?
To myślę sobie, że tak jak każda rodzina jest inna, unikalna i przychodzi ze swoim problemem i swoją trudnością, myślę sobie, że rodzina też poznaje, kiedy coś się zmienia, kiedy dzieją się dobre rzeczy, kiedy uczą się takich korektywnych sposobów zachowań. I każda rodzina na pewno potrafi rozpoznać, że terapia, mówiąc kolokwialnie, idzie. Idzie do przodu, coś się zmienia, zaczynamy ze sobą rozmawiać, zaczynamy zwracać uwagę na swoje emocje. Każda terapia ma swoje cele. Oczywiście one zmieniają się w trakcie procesu terapeutycznego, ale na początku to, co się dzieje w trakcie konsultacji, to ustalanie wspólnych celów. I wtedy też można rozpoznać, że terapia jest skuteczna.
A czy są jakieś zasady, których powinni przestrzegać rodzice, aby ta terapia była skuteczna?
Takie jak w życiu, czyli chodzi o to, żeby być otwartym na siebie, żeby siebie wzajemnie słuchać, żeby zwracać uwagę na swoje emocje, żeby terapia nie odbywała się tylko w gabinecie, Czyli te spotkania, które są cykliczne, ale jednak raz czy dwa razy w miesiącu, właśnie są po to, żeby rodzina mogła w domu, już we własnym naturalnym środowisku, w cudzysłowie ćwiczyć nowe umiejętności, nowe zachowania, obserwować, co się dzieje, jak one wpływają na nich wzajemnie. I to są takie, myślę, kluczowe, najważniejsze zasady.
A co jeśli jeden z członków rodziny nie chce angażować się, nie chce brać udziału w terapii? Czy wtedy ona ma w ogóle sens?
Jeżeli jedna osoba mieszkająca w domu, na przykład któryś z rodziców, nie będzie brał udziału w terapii, może ona być mniej skuteczna. Dlatego staramy się jednak zachęcić całą rodzinę do udziału, ale jeżeli jest taka sytuacja, że to jest niemożliwe, zawsze lepiej odbyć psychoterapię w niepełnym składzie.
Często zdarza się tak, że kiedy decydujemy się już na pomoc specjalisty, nie wiemy, gdzie szukać wsparcia.
Rozmowa z młodzieżą oraz Michałem Skalskim, psychiatrą.
Myślę, że pierwszą rzeczą, jaką większość nastolatków robi, kiedy ma jakiś problem, to jest rozmowa z, jakąś, z jakimś przyjacielem.
W razie problemów z reguły szukam wsparcia w rodzicach albo w otoczeniu.
Dla mnie najważniejszym wsparciem było mojej mamy, po prostu od mamy.
Były takie momenty, gdzie potrzebowałem tego wsparcia emocjonalnego i otrzymywałem je zazwyczaj od moich znajomych, dobrych znajomych.
Jednak o wiele łatwiej jest rozmawiać z przyjaciółmi niż z rodzicami, ale jest to bardzo indywidualne.
Myślę, że udałabym się albo do psychologa w szkole, albo do rodziców.
Wydaje się to oczywiste. Po prostu idę do psychologa.
No albo po prostu do mm, lekarza, mm, psychiatry, ewentualnie później na jakąś czy to terapię, czy, czy konsultacje psychologiczne.
Rzeczą naturalną jest to, że młodzież szuka wsparcia i zrozumienia u swoich rówieśników. Co my możemy zrobić jako rodzice, aby nie przeoczyć problemów naszego dziecka? Jakie zachowania powinny wzbudzić nasz niepokój?
Do takich sygnałów na pewno należeć będzie zmiana zachowań u dziecka, zmiana poziomu zainteresowania tymi rzeczami, które do tej pory takie zainteresowanie budziły, zmiana rutyny codziennej, a więc spędzanie nadmiernej ilości czasu na, na odpoczynku, na śnie. Również zmiana, jeśli chodzi o grupę rówieśniczą, w której obraca się dziecko. Również zmiany związane z kwestiami nauki, chodzenia do szkoły oczywiście, czy pozostawania poza domem przez dłuższe godziny, dłużej niż to miało miejsce wcześniej, ale także sytuacja odwrotna, wtedy gdy dziecko, które do tej pory było aktywne, chętnie spędzało czas poza domem, zaczyna nagle szukać samotności. W sytuacji, gdy zaczyna to kolidować w sposób znaczący z codziennym funkcjonowaniem, z chodzeniem do szkoły, z kontaktami społecznymi, z nauką, z czasem, który do tej pory poświęcany był na hobby, to na pewno powinny być sygnały ostrzegawcze dla rodziców.
A jeśli już zauważamy a, taką zmianę zachowania u dziecka, jak powinniśmy zareagować? Jaki powinien być ten pierwszy krok?
Pierwszym krokiem w sytuacji, gdy podejrzewamy, że u dziecka dzieje się coś niepokojącego, powinna być rozmowa, którą rodzice powinni zawsze przeprowadzać w takich sytuacjach. Natomiast w tej rozmowie ważne jest to, żeby podążać za dzieckiem, żeby nie komentować niepotrzebnie, nie oceniać różnych zachowań czy reakcji emocjonalnych, oceny sytuacji przez dziecko, tylko żeby starać się trochę wejść w jego świat, żeby popatrzeć na świat oczami dziecka, oczami nastolatka i postarać się zrozumieć w sposób nieocenny, bez zbędnych komentarzy, to, co dziecko przeżywa, co czuje, ponieważ perspektywa dziecka będzie znacząco odbiegać od tego, od tego, w jaki sposób my postrzegamy te problemy.
Kolejnym krokiem jest już po prostu pójście do specjalisty razem z dzieckiem, psycholog, psychoterapeuta, pedagog, psychiatra. W jakich sytuacjach udać się do każdego z nich?
W sytuacji, gdy zauważamy, że dziecko jest smutniejsze, nie angażuje się tak jak do tej pory w dotychczasowe aktywności, gdy widzimy pewne zmiany w zachowaniu, które nas niepokoją, ale nie jesteśmy pewni tego, z czym to jest związane, wtedy pomocą na pewno będzie rozmowa zarówno z wychowawcą w szkole dziecka, ale też kontakt w miarę potrzeby z pedagogiem szkolnym, z psychologiem pracującym w szkole. Większość szkół ma takie możliwości. W sytuacji, gdy widzimy, że problem jest złożony i w naszym rozumieniu też wykracza to poza kwestię relacji domowych, sytuację w szkole, na pewno dobrym miejscem, które będzie mogło pomóc nam w tej sytuacji, będzie poradnia psychologiczno-pedagogiczna. Do takiej poradni niepotrzebne jest skierowanie. Może się tam zgłosić rodzic ze swoim dzieckiem, ale także w sytuacji, gdy z różnych powodów dziecko nie będzie wyrażało chęci na to, by uczestniczyć od razu w takich spotkaniach, rodzic może tam znaleźć pomoc poprzez zreferowanie tej sytuacji, opisanie tych problemów, które występują. Taka opinia, zaświadczenie może być pomocna w stworzeniu prawidłowych, bardziej korzystnych warunków do nauki w szkole. Szkoły są przygotowane na to, by w takich wyjątkowych sytuacjach, gdy dziecko tego wymaga, w sposób zindywidualizowany dobrać ofertę, nie tylko jeśli chodzi o sposób i charakter prowadzenia zajęć, ale też w zakresie pomocy pedagogicznej i psychologicznej. Natomiast w sytuacjach, gdy ewidentne jest to, że mamy do czynienia z zaburzeniami psychicznymi, bądź podejrzewamy takie zaburzenia psychiczne, a mówię tutaj o sytuacji, w której na przykład dziecko przestaje jeść, traci w sposób znaczący na wadze. W sytuacjach, gdy dochodzi do samookaleczeń, gdy dochodzi do deklarowania treści o charakterze samobójczym, bądź też gdy zaobserwujemy niepokojące zmiany w zachowaniu dziecka świadczące o tym, że dochodzi do zaburzenia codziennej rutyny w sposób istotny, gdy występują objawy, które wskazują na to, że kontakt z rzeczywistością jest w jakiś sposób zaburzony, to to już są bardzo alarmujące sygnały, które wymagają pilnej konsultacji specjalistycznej u psychiatry. Chciałbym podkreślić, że wszystkie formy pomocy, których wymaga młody człowiek i jego bliscy w sytuacjach nagłych, gdy zagrożone jest zdrowie i życie, nie podlegają żadnym dodatkowym opłatom. Jest to procedura, która jest w pełni refundowana. I mówię tutaj o takich możliwościach, które daje konsultacja w trybie pilnym w warunkach Izby Przyjęć Szpitala Psychiatrycznego, o konsultacji planowej w poradni psychiatrycznej, o konsultacji i objęciu opieką przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną, jak również w sytuacjach, gdy wymagana jest pomoc i wsparcie ze strony pedagoga szkolnego, psychologa. Warto wspomnieć o tym, że w sytuacjach, gdy z różnych względów dla młodych ludzi ten kontakt z rodzicami może być trudny, gdy nie chcą w pierwszej kolejności z nimi dzielić się swoimi trudnymi przeżyciami, swoimi trudnościami, problemami. Czasami tak niestety bywa. W takich sytuacjach pomocny również jest telefon zaufania, ale też czat zaufania. Takie formy również pomocy są dostępne.
Co zrobić, kiedy nasze dziecko nie chce iść do specjalisty, kiedy nie chce się otworzyć i nie chce rozmawiać? Jak je zachęcić do tego?
Podstawą zrozumienia sytuacji jest rozmowa i dobry kontakt z dzieckiem. W tej rozmowie sytuacje mogą przedstawiać się w sposób bardzo zróżnicowany, ponieważ dziecko może nie chcieć rzeczywiście korzystać z pomocy. Niemniej wtedy, gdy widzimy, że zagrożone jest jego zdrowie i życie, gdy dochodzi do zaburzeń odżywiania, gdy mamy poczucie, że jest jakieś ryzyko samobójcze, gdy pojawiają się substancje psychoaktywne, problematyczną sytuacją w szkole czy z konfliktem z rówieśnikami. W takich sytuacjach na pewno konieczne jest pilne skonsultowanie się z psychiatrą i w tych wyjątkowych sytuacjach taka możliwość konsultacji odbywa się również bez zgody dziecka.
I nie powinniśmy się bać ani wstydzić szukania wsparcia u specjalistów. Pamiętajmy, że prośba o pomoc jest oznaką siły, a nie słabości.
Mówi Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego.
Dbajmy o zdrowie psychiczne naszych dzieci. Województwo małopolskie angażuje się w liczne inicjatywy, aby wspierać rodziców, opiekunów w trosce o naszych najmłodszych mieszkańców regionu. Pamiętajmy, że razem możemy zapewnić naszym dzieciom najlepszą przyszłość.
Lista realizatorów pojawiająca się wraz z tytułem programu Małopolska Akademia Rodzica. Audycja zrealizowana ze środków finansowych Województwa Małopolskiego. Napis T V P trzy Kraków dwa tysiące dwadzieścia cztery.